A dziś praca inna niż wszystkie. Składamy balkony. Jak się takie balkony nazywają? Systemowe. Balkony systemowe. Nie jest to naszą pracą. My tylko, zostało nam powierzone tylko zamontowanie. A ciekawy system. Bardzo ładny, estetyczny. Choć ma małe wady i mankamenty, ale da się je ukryć i efekt końcowy jest jak najbardziej zadowalający. Balkony są ze sobą skręcane, kotwione na chemię i dodatkowo co drugi, co drugi panel ma stopę potrzebną do stabilizacji w, w pionie.